W zegarze już kwadrans po godzinie dziewiątej.
W poniedziałki, środy i piątki od godziny dziewiątej piętnaście temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. W każdy poniedziałek, środę i piątek od godziny dziewiątej piętnaście temat dla reportera.
Jest dziewiąta piętnaście, jest środa, jest Leszek Wspaniały. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No to jeszcze tylko czekamy na was, drodzy słuchacze. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Jak słyszeliście, rozpoczęliśmy temat dla reportera.
No właśnie, jeśli widzicie coś, że jest nie tak wokół was, tak było ostatnio na Tysiąclecia w Głogowie, gdzie słuchaczka dzwoniła i mówiła, że trawa po kolana, no to teraz trawa jest już skoszona, bo wczoraj to widziałem, służby zainterweniowały dość szybko, w ciągu jednego czy dwóch dni ta trawa została skoszona.
O!
Mamy też odpowiedź z P C U Z u, tu Kasia Rososzko, moja redakcyjna koleżanka, zajęła się tematem, bowiem ostatnio słuchaczka dopytywała, dlaczego boczne drzwi do P C U Z u są zamknięte. P C Z U póki co nie planuje otwierać bocznego wejścia, bowiem wciąż jest tam punkt wymazowy i stacjonuje Z O S Bolesławiec. Trzeba więc wchodzić wejściem głównym, oddalonym tak naprawdę o kilkanaście metrów, tak więc wiele nadrabiać nie trzeba. Tak więc póki co boczne wejścia do P C U Z u w dalszym ciągu zamknięte ze względu na funkcjonujący tam punkt wymazowy. siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście, numer telefonu do waszej dyspozycji. Często też w naszych audycjach słuchacze dopytywali o biletomaty w autobusach komunikacji miejskiej w Głogowie. Już są i o tym też możecie przeczytać w portalu miedziowe kropka p l i skorzystać z biletomatów podczas przejazdu autobusami komunikacji miejskiej w Głogowie.
Tutaj też na profilu Komunikacji Miejskiej widziałam taki filmowy instruktaż, jak skorzystać z tego urządzenia, także proszę bardzo.
No proste to jest, proste tak naprawdę.
Tak jest. Zapraszamy Was serdecznie. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście, numer telefonu do Waszej dyspozycji do godziny dziewiątej trzydzieści. Jesteśmy dzisiaj z Wami w środowe przedpołudnie, także gorąco polecamy.
Dzień dobry. Ja dzwonię z Polkowic w sprawie tych drzwi, co dostałam odpowiedź.
Tak.
A to nie chodzi o te drzwi. Są jeszcze jedne drzwi, które o, niżej trochę, które mi właśnie można... Kiedyś się wchodziło do y, hotelu. A teraz jest, y, są tam drzwi, którymi można parę, parę schodków właśnie zrobić, wejść właśnie w korytarzyk i już są przychodnie.
Mhm.
Jest jeden korytarz z, z chirurgiem, y, po schodach troszeczkę wyżej to są znowu lekarze, właśnie ginekolog, okulista, dentysta. O te drzwi mi chodzi, nie o te, co wymazy robią.
Mhm.
No to jeszcze dopytamy o te drzwi w takim razie, ale myślę, że kwestia jest podobna. Czas pandemii, koronawirus, dlatego są zamknięte, żeby to było jakoś ujednolicone w tym przypadku.
Ale chyba nie, nie, bo, bo tak z tego co zauważyłam, to z tej strony nie ma klamki, a od środka tak jakby można tymi drzwiami było wyjść.
No to właśnie, no, no to jest chyba tak oczywiste, że tylko do wyjścia służą, a nie do wejścia, skoro z przodu jest klamka zdemontowana.
Ale wejść nie można. Ale zawsze były otwarte i zawsze się wchodziło tymi drzwiami.
Ale aktualnie są zamknięte.
No ale dlaczego?
Dobrze.
Jaka jest tego przyczyna?
Prawdopodobnie pandemia.
No chyba nie. Chyba coś to jakieś nieporozumienie jest. Bo jak byliśmy na szczepieniu teraz właśnie tamtędy żeśmy wychodzili i wyjść można. No to jak wyjść można, to i wejść chyba by można było. Bardzo proszę <laughs> spytać, o, dopytać.
A może pani podejść i sama dopytać?
Nie mogę, bo ja chodzę właśnie o kulach, ja jestem bardzo słaba. I właśnie, właśnie mi to o to chodzi, że ja bardzo muszę kawał drogi przejść, żeby przez główne wejście wejść i z powrotem przez przychodnię jeszcze wejść dalej.
Rozumiem. To my się postaramy dowiedzieć w takim razie.
Bardzo proszę.
Dziękuję, do usłyszenia.
Dziękuję, do usłyszenia.
siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście, numer telefonu do waszej dyspozycji. Temat dla reportera trwa do dziewiątej trzydzieści. Czekamy na kolejne wasze zgłoszenia z całego Zagłębia Miedziowego. Tak, halo, dzień dobry.
Dzień dobry, ja dzwonię w takiej sprawie, bo często korzystam z boiska na y, S P trzynaście, na tym, na tym Orliku i teraz w ogóle światła nie ma.
Mhm.
Zwyczajnie pograłby się w piłkę, czy coś z chłopakami, czy pobiegało, a jest ciemno kompletnie.
Mm, y, przy S P trzynaście.
Tak, tak, tak.
A od dawna pan zauważył brak oświetlenia?
No już od tygodnia prawie, że.
Mhm, brak oświetlenia. Dobrze, sprawdzimy i zgłosimy w takim razie.
No, dziękuję bardzo, do widzenia.
Dzięki, do usłyszenia. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście, numer telefonu do waszej dyspozycji.
No właśnie w takich sprawach. Jeżeli coś tam nie działa, jeżeli coś chcielibyście poprawić w tej codziennej rzeczywistości, jeżeli jest coś, w ramach czego trzeba zainterweniować, zadzwońcie, my będziemy nagłaśniać te sprawy oczywiście i sprawdzać ewentualne możliwości rozwiązań. Będziemy was o tym informować również podczas tych spotkań w temacie dla reportera w poniedziałki, środy, piątki. Również w naszym portalu miedziowe kropka p l będziecie mogli przeczytać o tych sprawach i usłyszeć w serwisie informacyjnym Radia Elka. I kolejny telefon przed nami.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry. Ja mam takie pytanie, czy miasto coś zamierza zrobić, żeby nas komary nie zjadły?
<laughs> Długi, głęboki temat. Już robi, tylko że jak na razie te opryski nie specjalnie skutkują, bo sam odczułem to na własną, na własnej skórze. Pan zapewne też.
No bo wie pan, ja pracuję w Lubinie akurat na nocki i tutaj nie ma tyle komarów, co u nas w Głogowie. U nas to jest tragedia.
Bo, bo tam nie ma Odry.
No, no nie ma Odry, no ale jakieś rozlewiska pewnie też są.
No tak, tylko że na przykład to ostatnio tłumaczył zastępca prezydenta Piotr Poznański, że o ile tereny miejskie, czyli tereny zielone, parki można opryskać, no to już przykładowo tereny ogrodów działkowych czy rozlewiska nad Odrą, no niespecjalnie, bo to już nie są tereny miejskie i no i jest problem.
Aha, i tam się roz, wylęgają te komary.
No właśnie, no właśnie.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dzięki śliczne, do usłyszenia.
Dziękuję za informację.
Też bym chciał, żeby można było wszędzie opryskać i żeby był spokój z komarami, bo są naprawdę uciążliwe w tym roku i żeby nie, żeby nie powiedzieć upierdliwe.
No, wieczorami takie spotkania, no. Leszku, telefon kolejny ma.
A odbieramy. Halo, dzień dobry.
Halo?
Tak, słuchamy.
Dzień dobry. Proszę pana, ja dzwonię w sprawie między, między Połaniec, ulicą Połaniecką a Długosza są garaże. Jest takie przejście od, yy, od ulicy Połanieckiej tu w kierunku szkoły numer sześć oraz, oraz tutaj do szpitala.
S P sześć. Mhm.
Proszę pana, tam kosili trawę pracownicy, którzy stale koszą co miesiąc tam, czy częściej nawet. Nie wykosili takich zaułków tam koło garaży. My płacimy tam do Urzędu Miasta za wszystko przecież. Trawa taka z kłosami już na pół metra normalnie rośnie i jest przesmyk, dzieci tam chodzą do szkoły, do szpitala ludzie przechodzą. Niedługo ta trawa się położy na tą ścieżkę i już nie przejdziemy tamtędy.
Albo będzie tak gorąco, że się wysuszy.
Dlaczego tam nie, nie chcą y, skosić? Ja prosiłem pan, panów, żeby skosili to, bo przecież to do miasta należy.
Mhm.
To nie jest przy samym garażu, jak się wchodzi, bo to właściciel by mógł to zniwelować. Ale to jest z boku jakoś tak, że, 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 że no,
I ma pan pewność, że to jest teren miejski, tak?
to jest teren miejski jak najbardziej. I te garaże jak najbardziej są, do Urzędu Miasta należą, tam płacimy podatki.
Mhm. Już to notuję i za chwileczkę to służbą zgłosimy.
Tam, gdzie te gazony stoją takie.
Mhm.
Oraz jak jest przesmyk tutaj garaże, huty, w tym miejscu tam.
Mhm. Między Połaniecką a Długosza w kierunku S P sześć.
Tak, tak, tak.
Mhm.
Trawa przy, przy jednym z boku w garażu to taka wysoka i potem z drugiej strony z boku, drugiego garażu po pas.
Zanotowane, zgłosimy. Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę. Dziękuję ślicznie.
Pozdrawiamy, do usłyszenia. Z tego, co mnie tu Kasia informuje, to tak naprawdę to nie jest daleko, jeśli chodzi o to zamknięte przejście od, od głównego. Tam mieści się ZOL. No ale cóż, będziemy pytać dlaczego.
I kolejny telefon mamy.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry, witam. Ja dzwonię w takiej sprawie.
Chodzę na basen na Chrobrego.
Mhm.
No, na basenie jest pięć torów. Ja płacę za basen, z czego z tych pięciu torów trzy są zajęte przez szkółkę.
Mhm.
Zostaje dla nas, ja nie jadę, nie idę tam się pomoczyć, tylko ja idę popływać. Intensywnie sobie popływać. Zostają dwa tory. Ludzi jest dosyć dużo, ponieważ wiadomo, basen był zamknięty, otwarty, każdy chce troszkę sportu, popływać, zrelaksować się. Po prostu nie ma miejsca, po trzy, po cztery osoby na jednym torze, a szkółka ma zajęte trzy tory. Nie wiem, jak to tam jest yy, zorganizowane, czy to jest prawnie, czy nieprawnie, ale to już tak jest od jakiegoś czasu. Przed pandemią było tak samo, teraz tak samo. Zauważam, że po prostu jak widzą, że jakby troszeczkę mniej ludzi jest, od razu stawiają tabliczkę tor zajęty, jakby troszkę już więcej ściągają, więc nie wiem, nie wiem jak to jest zorganizowane, czy można by było się dowiedzieć, czy rzeczywiście mają te trzy tory, bo dwa tory to na pewno wiem, ale ten trzeci tor to jest po prostu chyba tak, tak sami od siebie yy, yy, trenerzy, którzy tam uczą, yy, zajmują ten tor.
Proszę mi powiedzieć... Mhm. Aha, czyli...
A naprawdę nam jest ciężko popływać, bo to jeden na drugi pada, żeby popływać, bo ktoś, kto idzie się pomoczyć, to jest inna sprawa, ale ktoś, kto idzie naprawdę popływać, no, no nie można.
A proszę mi powiedzieć,
No nie można po cztery osoby, po pięć osób na jednym torze, bo tory są pozajmowane przez szkółkę. To jest jedna sprawa.
czy to w jakim, czy to w jakichś konkretnych godzinach, czy, czy to w różnych porach dnia?
Tak, po godzinie siedemnastej.
Po siedemnastej.
Ja chodzę po siedemnastej i to jest po godzinie siedemnastej. Nie wiem, jak jest w innych godzinach. Ja po godzinie siedemnastej.
Mhm. Dobrze.
A teraz jeszcze jedna sprawa.
Tak.
Już do pana było dzwonione <laughs> nieraz w sprawie, na, na ulicy Reja, w sprawie tam jak jest ta hopka, że samochody jadą po, po tym chodniku. Czy coś wiadomo na ten temat, czy nie?
Mhm. Tak, dostaliśmy...
Wie pan, o co chodzi?
Tak, wiem, że samochody omijają próg zwalniający i jeżdżą po chodniku, tak? Mhm.
Tak, tak, tak.
Tak, zgłosiliśmy to do Urzędu Miasta, miał tam wybrać się pracownik i sprawdzić, czy jest możliwość postawienia takich słupków, bo są też odpowiednie przepisy, które określają szerokość chodnika i tak dalej, i tak dalej. Jeśli będzie możliwość postawienia słupków i zostanie odpowiednia szerokość chodnika, no to zapewne te słupki zostaną postawione.
Aha.
Natomiast no, musiałbym wrócić do tematu i podpytać, czy, czy coś w tej sprawie wiadomo.
No bardzo bym prosiła.
Mhm.
A zresztą no, pan twierdził, że był na Reja, no to tam widzi, widział pan chyba, jaki chodnik jest. To nie jest wąski chodnik, to jest szeroki chodnik. Także myślę, że można by było postawić takie mhm. zabezpieczenie. Bardzo proszę ten temat jeszcze mieć na uwadze i poruszyć, dobrze?
Dobrze, dziękuję ślicznie.
Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.
Pozdrawiamy. Do usłyszenia.
Pozdrawiam.
Końcówka środowej audycji, siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście, numer telefonu do waszej dyspozycji. Dziś Dość licznie zgłaszacie nam sprawy i czy jeszcze rzutem na taśmę jakiś słuchacz, Anetko?
I jeszcze zapraszamy siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Jeszcze dwie minuty tematu dla reportera w Radio Elka to środowe wydanie, bo przypominamy oczywiście, że w najbliższy piątek kolejne, ale mamy jeszcze telefon.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Słuchamy.
E, ja w takiej sprawie jest parking przy Kościele Bożego Ciała e, i tam nie ma nigdzie żadnej strony żadnego zejścia na chodnik, tylko jest wydeptane. Trawnik zniszczony, żywopłot przeczesany. Jak jest sucho, to jest w porządku, natomiast jak spadnie nam deszcz e, czy śnieg, zrobi się tam wielkie błoto, jest to niebezpieczne, śliskie. E, myślę, że warto by było to zagospodarować niewielkimi środkami na pewno jakieś ze dwa, trzy zejścia w okolicach tego parkingu, a tam bardzo dużo osób się e, przewija, że tak powiem, bo i wierni do kościoła, i urzędnicy od poniedziałku do piątku przychodzą i każdy sobie z tego korzysta, a od kilkunastu lat brakuje tych dwóch, trzech stopni, żeby to wyglądało i miało ręce i nogi.
W którym miejscu dokładnie? Między, park, między parkingiem a kościołem, czy w którym miejscu?
Tak, jest między kościołem a parkingiem jest taki, jest taka, jest taki chodniczek. On tam prowadzi między ulicą Smolną a e, Kołłątaja.
Mhm.
I tam brakuje właśnie zejścia, bo nikt naokoło nie chodzi, tylko wszyscy przycinają i to jest wydeptane ileś lat już, tak? Po prostu ze trzy miejsca, w którym e, piesi korzystają e, z tego skrótu i warto by było to zagospodarować, żeby to w miarę wyglądało estetycznie, a przede wszystkim bezpiecznie.
Mhm. To względy bezpieczeństwa najważniejsze, dobrze. Zanotowane. Podejdę, zrobię zdjęcia i zapytam, czy coś w tym temacie da się zrobić.
Mhm.
Dziękujemy ślicznie, do usłyszenia. Kończymy dzisiejszy temat dla reportera. Dziękujemy za wszystkie telefony. Na kolejne będziemy czekać w piątek od dziewiątej piętnaście.
W poniedziałki, środy i piątki od godziny dziewiątej piętnaście temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. W każdy poniedziałek, środę i piątek od godziny dziewiątej piętnaście temat dla reportera.